Ludzie chowani żywcem, makabryczna historia. Trumny z dzwonkami i strach przed pochówkiem za życia. Wyobraź sobie, że budzisz się w absolutnej ciemności, otacza cię drewno, nie możesz się ruszyć, powietrze powoli się kończy. To nie scena z horroru, to rzeczywistość, której panicznie bali się ludzie w siedemnastym i dziewiętnastym wieku. Właśnie dlatego powstały trumny z dzwonkami, które miały zapobiec przypadkowemu pochówkowi żywcem. W tym odcinku zagłębimy się w przerażającą historię tego zjawiska, przyczyny tego strachu oraz sposoby, jakie stosowano, by uniknąć tragicznego losu. Strach przed pochowaniem żywcem pochówek za życia nie był jedynie wytworem wyobraźni. Zdarzał się częściej, niż mogłoby się wydawać. W osiemnastym i dziewiętnastym wieku medycyna nie była tak rozwinięta jak dziś. Lekarze nie zawsze byli w stanie prawidłowo stwierdzić śmierć, zwłaszcza w przypadku letargu, śpiączki, narkolepsji czy ciężkich chorób. Makabryczne przypadki ludzie budzący się w trumnach po ekshumacji, na ich wiekach znajdowano ślady zadrapań i odwrócone zwłoki, co sugerowało, że walczyli o życie. Świadectwa pracowników cmentarnych, którzy słyszeli dziwne dźwięki dochodzące spod ziemi. Przypadki osób, które odzyskiwały świadomość tuż przed pogrzebem, na przykład po silnej gorączce czy zatruciu. Trumny z dzwonkami, wynalazek ratunku. Aby zapobiec tragediom, zaczęto konstruować tak zwane trumny bezpieczeństwa. Ich celem było umożliwienie uwięzionemu w trumnie człowiekowi wezwania pomocy. Jak działały? Najpopularniejsze mechanizmy trumny z dzwonkiem. Ciało zmarłego było połączone sznurkiem z dzwonkiem na powierzchni. Jeśli osoba w środku się obudziła, mogła pociągnąć za linkę, uruchamiając alarm. Trumny z rureczką powietrzną. W razie pomyłki pochowany mógł oddychać przez specjalne otwory wentylacyjne, dopóki nie przyjdzie ratunek. Systemy awaryjnego otwierania. Niektóre modele miały mechaniczne zamki, które można było od środka odblokować. Czy to naprawdę działało? Trumny bezpieczeństwa były stosunkowo drogie i nie wszyscy mogli sobie na nie pozwolić. Czy naprawdę uratowały kogoś przed śmiercią? Niestety, nie ma pewnych dowodów na to, że kogokolwiek udało się wydobyć w porę. Strach jednak był tak wielki, że ludzie woleli dmuchać na zimne.
Co więcej, powstały nawet specjalne organizacje, których zadaniem było czuwanie nad świeżo pochowanymi zmarłymi. Strażnicy mieli sprawdzać, czy przypadkiem ktoś nie próbuje się wydostać. Dlaczego przestaliśmy się tego bać? Dziś przypadki pochówku za życia są skrajnie rzadkie. Rozwój medycyny, lepsza diagnostyka i obowiązkowe procedury potwierdzania śmierci sprawiły, że takie sytuacje praktycznie nie mają miejsca. Jednak ten lęk przetrwał w kulturze. Edgar Allan Poe w swojej noweli Przedwczesny pogrzeb opisał horror związany z zakopaniem za życia. Filmy i książki często wykorzystują ten motyw, wzbudzając dreszcz emocji. Pochowanie żywcem to jeden z najbardziej makabrycznych koszmarów w historii ludzkości. Strach przed tym losem doprowadził do wynalezienia trumien z dzwonkami, specjalnych mechanizmów i nawet straży cmentarnych, które miały czuwać nad nowo pochowanymi. Na szczęście dziś, dzięki postępowi medycyny, ryzyko takich przypadków jest praktycznie zerowe. Mimo to ten motyw wciąż pobudza wyobraźnię i straszy nas w filmach oraz literaturze grozy. A wy? Jak zareagowalibyście, gdybyście znaleźli się w takiej sytuacji? Macie jakieś inne makabryczne historie, o których chcielibyście usłyszeć? Dajcie znać w komentarzach.